Witajcie, witajcie, witajcie w wieczornym naszym spotkaniu, moi kochani. Wieczorne Bogaduchy. Po raz kolejny spotykamy się już ostatnia środa maja, a moim nie gościem, bo gospodynią tego oto spotkania jest Angelika Wróblewska. Witam cię, Angeliko, serdecznie.
Witam, proszę księdza, witam.
No, witamy Was z Angeliką. Jak już wspominałem na naszym ostatnim spotkaniu wieczornym, te nasze wieczorne bogaduchy to będą takie audycje prowadzone przez młodych, dla młodych, ale i dla tych młodych, może już peselami troszeczkę tam dalej odległych, ale młodych duchem oczywiście. Moi kochani, pierwsze te audycje będą polegają na tym, że przedstawiamy naszych bohaterów tutaj, którzy współprowadzą ten program, są z gospodarzami. Angeliko, jesteś z Londynu, ale jesteś Polką.
No raczej.
Co to znaczy, że jesteś z Londynu? Czemu tak można powiedzieć?
Może tak powiedzieć, bo mieszkałam tam 13 lat.
Wow.
Wychowałam się tam, no w większej mierze. I jakoś teraz jestem tutaj, tak?
Jesteś teraz tutaj,
Jakoś wyszło z przypadku.
w Toruniu.
<laughs>
Zaraz się dowiem, jak to tam wyszło, bo to też jest takie ciekawe. Taka droga od Polski przez Londyn do Polski.
Mhm.
<laughs> Powrót tutaj do korzeni.
Do korzeni. <laughs>
Jesteś studentką
Pierwszego roku, tak.
dziennikarstwa.
Mhm.
Jak ci tutaj?
A ja nie wiem w ogóle, jak to wyszło.
No
<laughs> Dlaczego dziennikarstwo? <laughs>
to pewnie, dlaczego nie wiesz, ale drogę jakąś znasz, historię pamiętasz, jak to się stało.
Tak, jak to się stało? Oj, to by trzeba było wrócić wstecz.
Mamy czas. Przenieśmy się w ten moment, kiedy to było.
Przenieśmy się w rok 2016 i pisałam maturę.
Piękny czas.
No,
Światowe Dni Młodzieży, Rok Miłosierdzia.
piękny czas, nie wiem dla kogo. <laughs> Dla mnie nie.
Matura, no co, to nie jest piękny czas?
Nie, to był pomylony czas. W ogóle nie te przedmioty, nie te decyzje.
Mhm.
Ja robiłam w ogóle maturę z rozszerzonej biologii, chemii, historii i prawa.
Wow. Wow.
I tak.
Sprawa też tam w Anglii jest, tak?
I ja w ogóle nie wiem dlaczego.
No troszeczkę taki miszmasz, różne były tam rzeczy.
Tak i tak, bo na początku miałam jeszcze rozszerzenie fizyki, ale nie, no to w ogóle matematyka to nie mój dział, w ogóle absolutnie.
Wow.
I zmieniłam fizykę na historię i jakoś tak po tej maturze nie wiedziałam, co mam w ogóle ze sobą kompletnie robić.
I tak podzielam.
Złożyłam papiery na studia, na początku miała być to medycyna, I nie chciałam medycyny, rodzice bardzo chcieli. I jakoś tak, no, na przekór rodzicom złożyłam.
A pójdę na dziennikarstwo. A co?
Nie, no to jeszcze nawet nie.
Aha.
Najpierw poszłam na farmakologię. <laughs> Ale z farmakologii zrezygnowałam, bo nie chciałam dalej ciągnąć chemii ani matematyki.
Jakie to są drogi czasami, nie?
To są naprawdę, ja nie wiem, zawsze pod prąd.
Żeby odnaleźć czasami swoje miejsce, to trzeba gdzieś tam nabłądzić się.
To chyba to pycha przede wszystkim u mnie była, bo ja nie robiłam czegoś dla siebie, tylko ja robiłam na przekór komuś.
Czemu pycha? Na przekór.
Jak rodzice chcieli medycyny, ja nie chciałam, ale pójdę w farmakologię, bo tam nie trzeba było robić egzaminów wstępnych.
Mhm. Aha, no to zawsze lżej i na przekór też.
No, więc, no niby tak. Ale z tego zrezygnowałam. Złożyłam papiery w Polsce już w Gdańsku na filologię angielską, którą też zaczęłam i nie <laughs> skończyłam.
No.
No i potem nadszedł w ogóle dramat, kryzys i co ja mam robić dalej. No i w sumie tata nakierował mnie na Radio Maryja.
To już w ogóle hardcore.
I tak, to jest w ogóle, no w szczególności, że to był właśnie mój tata, że <laughs> on mnie nakierował na Radio Maryja. To było bardzo niespodziewane. Na letnie warsztaty, na które bardzo nie chciałam przyjechać, bo to w ogóle nie był mój klimat.
Tutaj w szkole, tak?
No, ja nie ukrywam, nie byłam jeszcze wtedy osobą nawróconą. I studiowanie same w uczelni Ojca Rydzyka dla mnie to w ogóle było nie do pojęcia i nie do przyjęcia. I jeszcze żeby...
Gdzie ty pójdziesz? Będziesz w berecie musiała chodzić.
Tak, ale żeby jeszcze jechać w wakacje i się uczyć, to już w ogóle nie. To <laughs> nie był mój klimat totalnie. Ale po różnych takich przejściach, takich bardzo osobistych, po różnych ślepych uliczkach, do których sama doszłam, nagle trafiłam tutaj.
Spotkałaś Boga.
No, przede wszystkim. Ale to myślę, że odłożymy na dalszy tor, tak.
Tak.
Ale no, trafiłam tutaj i do tej pory tak naprawdę nie wiem, dlaczego dziennikarstwo. Ale myślę, że wiem, dlaczego ta uczelnia. Dlaczego trafiłam tutaj, że może niekoniecznie, żeby być dziennikarką, ale żeby doświadczyć tych rzeczy, których tutaj doświadczyłam, zmienić totalnie klimat, w jakim mieszkam, ludzi, z jakimi żyję i z jakimi się spotykam, bo to jest zupełnie inne środowisko i myślę, że
Dlaczego? Środowisko, jakim się jest, ma duży wpływ jednak na to, jacy jesteśmy.
na ciebie, tak, no. I tak jak patrzę już na ten krótki okres, jak bardzo zmienił wiele rzeczy w moim życiu i jak dał mi zupełnie inny pogląd na świat i na to, czego tak naprawdę chcę w życiu. I myślę, że dlatego tutaj jestem przede wszystkim, właśnie, żeby sobie to wszystko pozmieniać, przetrawić i jakoś inaczej wszystko poukładać teraz.
A dziennikarstwo, bo jednak tutaj studiujesz, no to to nie jest tak, że tylko siedzisz i w tym klimacie jakoś oddychasz, żyjesz, spotykasz ludzi, ale no też, no jednak są konkretne studia, konkretne przedmioty, konkretne zadania, które musisz też wykonać, no i w końcu też jesteś jedną z osób, która zgodziła się na współprowadzenie tego programu, więc <laughs> można, jak się teraz wyjdzie teraz, że już wszystkich tutaj przymusiłem.
Mhm. Znaczy zgodziły się, u księdza nie można odmówić. <laughs> To ksiądz już narzuca, jak już ma cały konspekt. <laughs> Stawia się przed faktem dokonanych, ale nie, no jest.
Ja po prostu zadzwoniłem. Angelika, wiesz co, bo chciałem zrobić taki program, jak pomyślałem, to pomyślałem o tobie właśnie, nie?
<laughs> Jeszcze rano ja nie przytomna. No.
No i teraz powiedz nie, nie?
No i jestem. <laughs>
No, ale jesteś, ale mimo tego też mieliśmy okazję współpracować, kiedy mieliśmy jedno zadanie, przygotować, nagrać materiały tutaj na operatorowanie kamerą.
Mhm.
Mieliśmy nagrać takie materiały, no i Angelika sobie bardzo dobrze radziła i naprawdę ja jestem w szoku, jakie ma zdolności dziennikarskie, bo potrafi naprawdę takie pytania czasami wymyślić, że na to nigdy nie wpadł, czy można tak zapytać.
A mi ksiądz słodzi, no.
No nie słodzę, tylko mówię jak jest, więc więc jednak to dziennikarstwo ci leży.
Dziękuję.
Tak czuć to przynajmniej, że ty się w tym czujesz jak ryba w wodzie, przynajmniej tak to wygląda. Nie wiem jak jest w środku, w tej rybie.
Nie wiem, w środku mam wrażenie, że płynę pod prąd.
A to dobrze.
<laughs> Ale nie wiem, myślę, że jeszcze za szybko jest, żeby przekreślać dziennikarstwo albo mówić, że tak, dziennikarstwo to jest to. Na razie rozwijam, odkrywam.
Na razie rozwijasz się i szukasz.
Na razie tak jakbym miała oczy zasłonięte i tak rękoma szukam.
To są takie składanie puzli. Ja tak pamiętam rozeznawanie mojego powołania, jak wyglądało, to też było takie, jak byłem gdzieś na etapie Angeliki pierwszego roku czy drugiego, no to też był taki etap, że nie wiedziałem w ogóle, jak to się skończy dalej.
Mhm.
To są takie, składasz puzzle i ty masz najważniejszych części obrazka, może nawet nie masz i wszystko to jakoś na razie wygląda jak wielki chaos i ciężko się w tym odnaleźć.
Wygląda ciężko też odnaleźć się w Polsce, jak dla mnie.
No tak, bo to też jest...
Może to jest, no, ale mi było ciężko. <laughs> Ja pamiętam, jak <laughs> przyjechałam.
Myślisz po angielsku czy po polsku?
Liczę po angielsku.
Liczysz.
Liczę po angielsku.
A w myśli?
Nie zwróciłam nigdy na to uwagi, chociaż chyba częściej po angielsku niż po polsku.
Mhm.
Ale liczę po angielsku na pewno.
Ale na głos też, tak?
Nie, w głowie. W głowie, no.
A w głowie.
To chyba zależy od tego, z kim się jest.
Może prostsze te 1, 2, 3 też szybciej.
No, 1, 2, 3, no, <laughs> faktycznie. Ale ja pamiętam, jak w ogóle tata mnie przywiózł tutaj na studia. Pierwszy dzień. Ja przyjechałam jakoś 2 dni przed rozpoczęciem roku i sobie myślałam, że będzie dużo ludzi w akademiku. <laughs> W ogóle będzie fajnie, przyjeżdżam, tu pusto.
No tak.
<laughs> No,
I co teraz? Patrzysz, kurczę, tylko ja jestem na pierwszy rok przyjęta.
naprawdę to było straszne, bo przyjechałam w sobotę i w sumie sobotę przesiedział ze mną tata, potem on pojechał. I ja mówię, dobra, w niedzielę czas wyjść z pokoju po tym, jak cały wieczór w sobotę przepłakałam.
O matko.
<laughs> Że ja tak naprawdę nie wiem, co robię w swoim życiu, ale jestem już za stara, żeby znowu się z czegoś wycofywać. I że muszę jednak faktycznie, jak powiedziałam A, to muszę powiedzieć B. I w niedzielę musiałam iść na zakupy. I wyszłam do pań z recepcji i się pytam, gdzie to jest jakiś najbliższy sklep. One mi tłumaczą, że muszę wziąć autobus i pojechać na plazę i tam będzie Lidl. No to mówię, dobra, no to jakaś przygoda mnie czeka. Wyszłam, w ogóle nie zapytałam się, gdzie jest przystanek, się w ogóle nie zapytałam, który autobus, nic, kompletnie nic, po prostu okej, dziękuję i wyszłam.
Gdzie jest plaza, gdzie jest Lidl? A przystanek.
<laughs> Poszłam na przystanek, nawet nie patrzyłam, czy to jest w dobrym kierunku, czy nie. Podjechał autobus, więc wsiadłam. Wysiadłam w plazie i mówię, dobra, okej, jakoś tam ogarniam, nie jest najgorzej, autobusem nawet nie jesteśmy tak daleko w polu, jak myślałam. Jest spoko. Wysiadam w plazie i te <laughs> Lidla jeszcze nie otworzyli.
To było rano?
To było rano, w sensie oni jeszcze budowali Lidla, Lidl jeszcze nie istniał.
Aha. Aha.
<laughs> I ja przyszłam.
A to te panie, że nawet tak pokierowały cię, nie?
Tak, więc poszłam na zakupy do Piotra i Pawła, kupiłam sobie czajnik i mówię, dobra, wracam. Po czym w ogóle nie pomyślałam o tym, że w Polsce autobusy przyjeżdżają o określonej porze.
To już zawsze coś.
U nas na przykład przyjeżdżają co 5 minut, co 10 minut, on cały czas jedzie, tak.
To jak jest w Anglii? Cały czas coś jeździ.
A tutaj czasami przez godzinę nic nie jedzie. No ja wyszłam z tymi wszystkimi zakupami, idę na przystanek, patrzę, <laughs> nic nie jedzie.
Stoisz.
No i dopiero wpadłam na to, że trzeba sprawdzić, o której w ogóle będzie autobus, godzina. To mówię, ale tak szybko się jechało autobusem, pójdę pieszo. No i zaczęłam sobie wracać pieszo i no, ja lubię bardzo chodzić, więc to mi akurat nie przeszkadzało, ale dochodzę do Praktikera, tam kończy się chodnik.
A to jednak trochę jest.
<laughs> Ja zamiast przejść na drugą stronę, to szłam krawężnikiem.
Gdzie ja jestem? Szłaś po tej... O matko.
Z tymi zakupami, z czajnikiem i tak się tylko zastanawiałam, ile osób, które przejeżdża, to przyjeżdżają tu.
Teraz patrzę, co to jest. Niedziela rano.
No i tak jakoś się moja przygoda zaczęła.
Jakiś pielgrzym jakiś idzie, czy coś.
Na drugi dzień stwierdziłam, że nie, tak nie może być, kupię sobie mapę miasta. Kupiłam sobie mapę miasta i <laughs> akademik się nawet nie zahacza na mapie. <laughs>
Aha.
Więc od samego początku byłam troszeczkę negatywnie nastawiona, w sensie takim, że nie wiedziałam, czego tak naprawdę oczekiwać.
Mhm.
Czego oczekiwać od Toruniu, nigdy w Toruniu nie byłam, ale to wszystko powoli jakoś...
A teraz już wiesz, gdzie plaza jest, wiesz.
Nie, no teraz jest super. <laughs> Już wiem, gdzie jest Starówka nawet. <laughs>
No proszę bardzo. Wiesz, gdzie kupić jedzenie?
Tak, nie, teraz Toruń bardzo jest mniejszym miastem na pewno niż Londyn, ale nie ma takiego
No to na pewno.
Takiej przemiany ludzi. I to jest fajne, bo ja chciałam troszeczkę odpocząć od cywilizacji i nie trafiłam też zupełnie w miejsce, gdzie nie ma ludzi.
Odpocząć od hałasu.
Ja lubię kontakt z ludźmi, ale trafiłam do miejsca, gdzie on na pewno jest taki spokojniejszy i nie, mi się klimat Torunia bardzo podoba.
Jaki lubisz najbardziej przedmiot, zajęcia na uczelni? Co ci najbardziej kręci?
O, no proszę księdza, no nie no. Takie pytania nie będę odpowiadać, dobrze.
No tak, bo to się wykładowcy dowiedzą.
No potem pójdzie gdzieś w eter i co? A przed sesją, to nie, za prędko na takie pytania.
Dobrze, to po sesji takie, jeżeli będziecie chcieli takie pytanie, bo to oczywiście zachęcamy do pisania komentarzy pod filmem, bo to będzie też na YouTubie i tam nie wiem, czy się na tych podcastach da pisać jakieś komentarze czy coś, bo oczywiście na razie robimy taką sondę też, co byście chcieli usłyszeć oczywiście.
<laughs> Po sesji śmiało. <laughs> No.
Tutaj już z Pawłem rozmawialiśmy ostatnio. Chcemy, żebyście pod tymi 4 pierwszymi filmami napisali nam, czego oczekujecie od nas, jakich tematów, więc myślę, że ten temat właśnie do Angeliki na pewno musi wrócić, to pytanie, nie?
Ale po sesji.
Po sesji, tak. To jak będziemy tutaj pilnowali Angeliki, to myślę, że nam na to pytanie odpowie. Więc zachęcamy do tych właśnie komentarzy, do pisania, bo te audycje są dla was. Chcemy właśnie takie te pogaduchy wieczorne, bogaduchy tak naprawdę, zrobić w taki sposób, żebyśmy razem tutaj w tym naszym studio, nazwijmy to, <laughs> czyli w moim pokoju z mikrofonem, jakoś wspólnie razem szukali i Bożych spraw. Okej. A jak przeżywasz też tutaj, bo to jest uczelnia taka nie tylko dziennikarska, ale też wiadomo związana z Panem Bogiem.
Mhm. Mhm.
Jak przeżywasz tutaj tą rzeczywistość wiary tutaj, nie? Bo mamy rzeczywiście na uczelni, może o tym powiemy, bo z Pawłem o tym mówiliśmy, o byciu ministrantem, ale też myślę, że warto było powiedzieć, jak w ogóle jako student, studentka można tutaj się rozwijać.
Mhm. Mhm. Mhm.
Co tu się dzieje takiego duchowego też?
Tak jak wspomniałam, prędzej jestem osobą świeżo nawróconą. I ja prędzej nie miałam styczności tak bardzo z Kościołem, chodziłam do szkoły katolickiej, ale to raczej z nazwy tylko katolickiej, a nie z wartości.
W ogóle z taką...
I jak przyszłam tutaj, to na początku tak naprawdę ja szukałam. Ja miałam taki głód na to wszystko, tak.
Wszystkiego się uczyłaś od nowa.
I chciałam poznać Boga, który tak bardzo zmienił moje życie. No, zmienia do tej pory. Chciałam zobaczyć, o co chodzi, tak.
Doświadczyłaś, że jest i teraz jest okazja gdzieś wejść w to wszystko.
Mhm.
Okej, teraz to takie świeżo po tym spotkaniu masz okazję to przetrawić.
Dokładnie. Tak, i to wszystko gdzieś we mnie kiełkowało przez bardzo długi czas.
Chodzisz do kapliczki, to zawsze tak mi się ładne to tak Angelika zawsze mówi, że...
Do kapliczki, tak, do mojego chłopaka. <laughs>
<laughs> Do jakiego chłopaka?
Do Pana Jezusa, tak, to jest.
Pana Jezusa. No. Ale to jest takie zawsze ładne, Angelika mówi, że do kapliczki idzie. To jest takie.
Tak, do mojego Pana, no. To właśnie bardzo...
Mamy kaplicę tutaj.
Tak, tu gdzie mieszkamy i to mi bardzo dużo dało w tym miejscu. W momencie, kiedy czułam się, że chyba jednak źle rozeznałam to, gdzie mam iść, jeżeli chodzi o studia i że kolejny raz chyba popełniłam błąd, jeżeli chodzi o podejmowanie decyzji o moim życiu. Zaczęłam chodzić do kapliczki i po prostu czuję ten klimat tam bardzo. W szczególności lubię chodzić po 21 po apelu, tak już przed tym jak pójdę spać.
Ciemniej też, nie?
I jest ciemno i czuć jeszcze zapach kadzidła i jest mało, tak, po mszy świętej, jest mało ludzi, czasem uwielbiam, jak nikogo nie ma.
Po mszy świętej.
Wiem, że to jest, <laughs> no, kapliczki powinny być pełne, ale ja uwielbiam, jak ona jest pusta, zgaszam światło i po prostu siadam i jestem no, z Panem Bogiem, patrzę na Pana Jezusa, jest ten mały witraż właśnie z Duchem Świętym, on się tak fajnie mieni na pomarańczowo, czerwono i po prostu uwielbiam siedzieć w takiej ciszy, zapach kadzidła i tak wszystko, co się działo w ciągu dnia, wszystko, jakaś złość, tak jakieś rozładowanie napięcia po prostu, wszystko tak ze mnie opada, ja wychodzę taka wykończona, <laughs> ale pozytywnie.
Ale to jest też takie...
Lubię tak bardzo zakończyć dzień bardzo.
Oddajesz to Jezusowi wszystko.
No, to jest bardzo fajne właśnie tutaj w tym. Fajną sytuację też miałam, kiedy nie wiedziałam tak naprawdę, czy chodzę dlatego, że ludzie chodzą, czy chodzę dlatego, że czuję potrzebę, że sama chcę.
Że sama chcesz.
I miałam takie właśnie zachwianie lekkie. I wtedy stwierdziłam, że odmówię nowennę właśnie do świętego Józefa. Tutaj z Marysią, moją taką psiapsią tu. <laughs> Stwierdziłyśmy, że razem odmówimy tą nowennę, po czym dołączyła się jeszcze Wiktoria i Julka. Się tak razem bardziej tutaj chyba najbardziej trzymamy. Po czym za każdym razem, ja wiem, że nowennę powinno się odmawiać 9 dni, ale myślę, że nawet jeden dzień może bardzo dużo zmienić, jeżeli nawet ktoś nie wytrwa 9 dni. I za każdym razem, kiedy my szliśmy do kapliczki, ktoś dołączał do nas, ktoś odchodził, ale ktoś dołączał i z 4 osób czasami było 5, 6, 7 i to było bardzo fajne takie doświadczenie dla mnie, że nie jesteś w tym wszystkim sama i że fajnie jest też się wspólnie modlić, bo ja się nigdy nie modliłam wspólnie. A właśnie tutaj to wszystko otworzyło mnie na modlenie się z innymi ludźmi, czego kiedyś bardzo unikałam, wstydziłam się w ogóle mówić intencji, z jakimi się modlę i otwierać tak przed ludźmi, raczej tego tak staram się unikać.
Taka wspólnota prawdziwa, nie? Też.
Ale to jakby tak zaczęło mnie w to wszystko
Takich prawdziwych przyjaciół mogłaś spotkać też w sumie tam, nie?
Wdrażać, tak.
I w kaplicy właśnie i w tej nowennie też to jednak chyba też otwiera potem na takie inne relacje, nie? Nie tylko na modlitwie.
No tak, no to był bardzo fajny czas, taki bardzo duchowo, bardzo dużo dał. No i wiele innych sytuacji, ale to już pozostawię dla siebie.
Tak jest, to trzeba też mieć takie dla siebie i dla swojego chłopaka, takie tylko między wami.
<laughs>
Ale nie, to jest tak jest, bardzo dobrze.
Tak, zostaję w kapliczce.
I w sercu twoim.
I w sercu, no. Mhm.
Jesteś świeżo po kajakach chyba dzisiaj, tak? Bo Angelika opalona, spalona wręcz dzisiaj.
Tak, jestem, strzeliłam buraka, no.
No więc to tutaj, bo też mówiliśmy z Pawłem, właśnie ja się dowiedziałem, nie teraz właśnie, że tutaj te kajaki to są nasze w ogóle.
Tak.
Myślę, że jakaś firma to jest ten.
Tak. Nie.
Jak się pływa na kajakach tutaj w ogóle, powiedz coś.
No nie, no to jest super, po prostu ja bardzo lubię.
Duża ta woda tutaj jest, akwen ten nasz tutaj.
Wypłynęliśmy gdzieś o 13:00, wróciliśmy o 17:00.
No. Wow.
Jakoś tak, no więc może naprawdę, no to jest Wisła, tutaj jest taki odlew, ale im dalej płyniesz, bo to tak, wypłynęliśmy normalnie na Wisłę.
Wypłynęliście szaleńcy.
Tak, po czym wróciliśmy, bo był bardzo jednak prąd duży, no.
Wiatr. Aha.
Duży prąd był i nas ściągał nie w tą stronę.
<laughs> Popłynęli do Gdańska potem, nie?
No.
I potem pozdrowienia.
Tak, ale bardzo fajnie, polecam. Ja bardzo lubię spędzać czas na zewnątrz, właśnie w lesie, nad jeziorem, nad rzeką czy coś. Tak więc jest fajne oderwanie takiego od życia w akademiku, od ludzi, gdzie czasami jest przesyt tym wszystkim, to jest fajnie właśnie.
Trochę tak jak nasz patron naszych tych, przypominam naszego patrona, moi kochani, naszych tych spotkań wieczornych, Piotr Jerzy Frassati, Pier Giorgio Frassati, tak z języka włoskiego oryginalnie. To był taki mega ziomeczek błogosławiony, który był mega świętym człowiekiem, takim mega, takim bardzo bożym, głęboko żyjącym Panem Bogiem, zawsze na mszę świętą śpieszył, a lubił chodzić po górach, lubiał szaleć, wygłupiać się, robić jakieś kawały. Chciałbym właśnie, żebyśmy taką świętość chcieli zdobywać. Myślę, że to jest właśnie tak na koniec może już ten temat świętości. Jak ty wyobrażasz sobie świętość? Bo tak jakoś też o tym rozmawiamy w tych pierwszych odcinkach. Jaką miałaś kiedyś wizję świętości, jak widzisz ją teraz?
Kiedyś świętość dla mnie była, osoba święta była osobą, która po prostu była bez skazy, która była kimś, tak, ale kiedy zaczęłam czytać Pismo Święte, Ewangelię, kiedy zaczęłam obcować tak z Kościołem, uświadomiłam sobie, że tak naprawdę ci ludzie często upadali.
Taka unosząca się nad ziemią, ręce złożone.
Pan Bóg ich podnosił naprawdę z różnych sytuacji i ich wywyższał.
Gdzie często to były życie, które nie były bliskie Panu Bogu, a gdzieś właśnie spotkali się z Panem Bogiem i po nawróceniu, no po śmierci po prostu stali się świętymi. I teraz patrzę na to inaczej, patrzę na to w ten sposób, że osoba święta nie jest osobą idealną, jest osobą, która bardzo kocha Pana Boga i która jest bardzo kochana przez Pana Boga, dla której Pan Bóg po prostu ruszy niebo i ziemię i wyciąga z takich sytuacji, gdzie to się po ludzku w głowie nie mieści.
Wow.
Potrafi naprawdę tak dużo w życiu zmienić i tak, no.
Doświadczyłaś czegoś takiego?
Pan Bóg też mnie z różnych <laughs> sytuacji wyciągnął i odciął.
Może będzie kiedyś okazja się tym podzielić, może będzie jakieś takie krótkie, drobne świadectwo.
Może tak. To czas pokaże.
No to zobaczymy, nie zdradzamy.
No.
Piszcie w komentarzach, co by się może gdzieś być okazja, ale no.
<laughs> No, ale teraz tak właśnie osoba święta jest osobą dla mnie teraz, którą Pan Bóg tak bardzo kocha i którą wysłał pomiędzy ludzi, doświadczył pewnymi rzeczami, czasami też po to właśnie, żeby ta osoba docierała potem do ludzi, którzy są w podobnych sytuacjach, którzy też gdzieś upadli i nie potrafią się podnieść. I to jest właśnie piękne w tym, że nie musisz być bez skazy, idealny od samego początku, tylko też masz prawo gdzieś błądzić, gdzieś się potknąć, ale będąc blisko Pana Boga, On potrafi podnieść cię, otrzepać z ciebie kurz i powiedzieć: idź dalej, ja cię teraz poprowadzę, jeżeli ty nie masz siły iść sam. I to jest piękne właśnie, że tą świętością świadczą o tej więzi, jaką człowiek może mieć z Panem Bogiem. To jest naprawdę fenomenalne dla mnie, no.
Ja już naprawdę czekam na te kolejne nasze audycje, bo myślę, że tutaj wielu z nas, ja sam dużo korzystam z tych słów, które już i Paweł, i Angelika mówili. Czekamy jeszcze na Krystiana i Natalkę. Zobaczymy, co przez nich tam będzie Pan mógł.
Jest co oczekiwać.
Tak jest.
<laughs>
Zobaczycie, to naprawdę to będzie taki miszmasz. To każda audycja to będzie co tydzień będzie coś nowego, ale super właśnie. Bardzo wam dziękujemy razem z Angeliką, tak.
Ja również.
No, Angelika jest tak jak mówię, gospodynią, tak się śmieję. <laughs> Się gospodarz, no to tak myślałem, czy to gospodarka? Nie, to nie gospodarka, gospodyni, nie? To tak by trzeba by to odmówić. Więc nie jesteś gospodarką, <laughs> tylko gospodynią. Gospodynią tego programu. No, więc tworzymy go w piątkę i chcemy wam służyć właśnie też takim dobrym słowem. My też doświadczamy różnych słabości naszego życia i to tak chcemy, żebyśmy wszyscy uczyli się właśnie tej świętości. To jest taki chyba główny cel tego wszystkiego, żeby uczyć się, że świętość jest dla każdego, że z całą twoją historią życia, jaką masz, tym, co się działo w twoim życiu, możesz być świętym.
To jest właśnie bardzo ważne, co ksiądz powiedział, że każdy może być świętym. Że to nie jest tak, że to są tylko wybrane osoby i przeciętny, szary człowiek nie może być świętym. Właśnie jako katolicy wszyscy powinniśmy dążyć do świętości. I jak sobie to uzmysłowimy, to naprawdę tak inaczej patrzy się na życie i na to, co cię spotyka, że kurczę, ja mogę być świętym, on może być świętym, ona może być święta.
Że to jest w ogóle taka opcja, nie?
To jest naprawdę Fajnie tak patrzeć na ludzi. Zamiast patrzeć właśnie na ich wady, to patrzysz na nich, że kurczę, nie, w nim jest Pan Jezus i On może być święty, nie?
Nigdy się nie poddawać. Nawet jak cię grzech przygniata, to wiedz, że Bóg już wyciąga rękę, żeby cię podnieść.
Tak.
Na razie zakończymy, bo byśmy tu mogli długo gadać, jeszcze się nas nasłuchacie.
Żeby przesytu nie było.
<laughs> Będziecie już mieli dość znowu, to ksiądz i Angelika znowu gadają. No ale no tak będzie, no. No cóż, <laughs> będziemy tworzyć dla was, żeby was prowadzić do Pana Jezusa i sami też zmierzać ku Niemu, bo my też jesteśmy w drodze, nie jesteśmy już tam u celu, idziemy wszyscy razem, tworząc wspólnotę Ewangelia po katolicku. Dziękuję wam serdecznie za uwagę, za ten wspólny wieczór. Życzymy wam dobrej nocy. Żegnają się ksiądz Krzysztof.
I Angelika Wróblewska, dobranoc.
Tak jest. Niech was Bóg błogosławi na ten wieczór.
<laughs>
Ojciec i Syn, Duch Święty.
Amen.
Amen. Dzięki i do usłyszenia za tydzień.
Pa!
<laughs> Pa, pa.
<laughs>